Witam Państwa bardzo serdecznie raz jeszcze. Katarzyna Gójska, program W Punkt i zgodnie z zapowiedzią pan generał Andrzej Kowalski, były szef służby wywiadu wojskowego, jest już Państwa i moim gościem. O, widzimy się, mam nadzieję, że się za chwilę również usłyszymy. Dobry wieczór, panie generale.
Dobry wieczór pani, dobry wieczór państwu.
Panie generale, jak patrzy pan i analizuje pan sytuację w naszej części Europy, biorąc pod uwagę wszystko to, co dzieje się na Ukrainie i co dzieje się na Białorusi. My oczywiście do Ukrainy i Białorusi za chwilę przejdziemy. I jak pan patrzy na możliwości i też no, z punktu widzenia Rosji interes rozchwiania sytuacją polityczną w Polsce przed wyborami, próby ingerencji w wybory. Takie sygnały do polskiej opinii publicznej docierają. Mówił o tym już wiele tygodni temu na naszej antenie szef Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych. Mówił o tym również pan prezes Jarosław Kaczyński. I ostatnio, dosłownie wczoraj, mówił o tym również pan prezydent Andrzej Duda. Na ile musimy się liczyć z tym, że to jest czas, który Rosjanie w Polsce być może będą chcieli wykorzystać, żeby sytuację w Polsce destabilizować?
Szanowni Państwo, to jest tak, że musimy się spodziewać tego, może inaczej, nie spodziewać. My musimy być pewni, że ten proces już trwa. Rosjanie mają ogromną tradycję wpływania na rzeczywistość Rzeczpospolitej. trzysta lat, myślę, już spokojnie możemy liczyć od czasów Sejmu Niemego w tysiąc siedemset siedemnastym roku. Także te mechanizmy wpływania na wydarzenia polityczne w Polsce, one są bardzo głęboko ugruntowane. I to, nad czym powinniśmy teraz się zastanawiać najbardziej, to to, że istotne jest, na ile Rosjanie cały czas liczą na współpracę strategiczną z Niemcami. Mam nadzieję, że to już jest czas przeszły, ale jeżeli tak, to należy liczyć się z tym, że niekoniecznie po stronie rosyjskiej będziemy mieli dążenie do tego, żeby w Polsce instalować ludzi, którzy są wyjątkowo prosowieccy czy prorosyjscy, przepraszam. Tylko wystarczy im, aby byli to ludzie proniemieccy, aby działali zgodnie z linią polityczną Niemiec. To wystarczy Rosji na osiągnięcie ich celów strategicznych, a przecież doskonale widzimy, tego nas uczy nie tylko wojna na Ukrainie, ale wszystko to, co przed nią się działo, że Rosjanie mają wielki zamysł strategiczny przebudowy porządku na świecie. Oni chcą zbudować inną postać naszej rzeczywistości i w dużej mierze Polska zagraża im swoją polityką. W związku z tym muszą w najbliższym czasie, w ciągu najbliższych kilku miesięcy i w trakcie wyborów doprowadzić do jakichś korzystnych rozstrzygnięć, które pozwolą im realizować także w Europie Środkowo-Wschodniej ich cele strategiczne.
Panie generale, ja powiedziałam, że przejdziemy do, na Ukrainę, żeby też ocenić sytuację, jak, w jakiej w tej chwili ten kraj się znajduje, ale ja bym chciała, żebyśmy najpierw spojrzeli na Białoruś, bo na Białorusi pojawiła się broń atomowa Federacji Rosyjskiej. Ona, ona jest, teoretycznie byłaby przenoszona rakietami, które należą do Białorusi. Teoretycznie znajduje się w bazach, w bazie, która jest bazą białoruską i teoretycznie również to państwo Białoruś mogłoby taką, taką bronią zarządzać. Na to zwracają uwagę Białorusini, opozycjoniści, którzy są na terenie Polski i są również w innych państwach naszego regionu, tworzą tak zwany przejściowy gabinet białoruski. Jak pan patrzy, panie generale, na cel, prawdziwy cel przywiezienia tej broni na Białoruś i czy uważa pan, że taki scenariusz zakładający wykorzystanie Białorusi jako formalnego sprawcy wykorzystania broni atomowej jest realny, czy też nie?
Ciągle wykluczam użycie broni jądrowej w obecnej fazie zderzenia Rosji z Zachodem. To jest moim zdaniem nierealne. Ale należy pamiętać, że broń atomowa od zarania, odkąd ona istnieje, od lat pięćdziesiątych, odkąd istnieje po stronie rosyjskiej, stosowana jest czy używana jest w wymiarze psychologicznego oddziaływania na Zachód. Jak sobie pomyślimy o tym, ile udało się zrealizować scenariuszy destabilizacji politycznej na Zachodzie w ciągu tych ostatnich kilkudziesięciu lat, wykorzystując właśnie zagrożenie jądrowe, to myślę, że mamy raczej do czynienia z czymś takim. Proszę sobie na to wszystko spojrzeć z tej strony, że Rosjanie w tej chwili wysyłają bardzo ciekawy sygnał do zachodnich społeczeństw, głównie są to społeczeństwa Europy Środkowo-Wschodniej, ale też Niemiec, Austrii, Skandynawii, bo jeżeli rozważymy potencjalne miejsca lokalizacji, ja osobiście jeszcze nie słyszałem, gdzie ta baza ma się znajdować. Były takie stwierdzenia, że gdzieś przy granicy z Polską. Realnie patrząc na terytorium Białorusi, na znane nam w tej chwili miejsca, gdzie można składować tego typu broń, to możemy uważać, że są to Osipowicze, które znajdują się na południowy wschód od Mińska. To może być oczywiście baza lotnicza w Baranowicach, która jest z kolei na zachód, na zachód, na zachód, na wschód, południowy wschód od Mińska. No i też to, co najbardziej niebezpieczne dla nas, to baza w Brześciu, ale jak spojrzymy na zasięg tych potencjalnych pocisków, mówimy tutaj o Iskanderach, bo Iskandery są tymi pociskami, które nam, którymi nas straszą Rosjanie od lat, to potwierdzony zasięg Iskanderów zmodyfikowanych to jest ponad osiemset kilometrów, czyli nawet z Baranowiczów wystrzeliwany pocisk sięga Berlina. I myślę, że to jest głównie ten przekaz. To ma dojść, dojść do środowisk politycznych w Niemczech, to ma dojść do środowisk politycznych w Austrii, to ma budować w dużej mierze psychozę oddziaływania na Zachód, po to, aby tam się bano eskalacji konfliktu. I to jest chyba główny cel w tej chwili całej tej narracji, która się dzieje. Jesteśmy świadkami operacji, to jest fragment wojny informacyjnej toczonej przez Rosję z Zachodem. Obawiam się, że niestety będzie po części skuteczny. Na pewno też to trzeba wiązać z nadchodzącym szczytem NATO na Litwie. Na pewno chodzi o to, aby zmiękczać stanowisko polityczne i militarne niektórych państw członków NATO, po to, aby nie udało się zrealizować maksymalistycznego scenariusza, który być może pojawi się, mam nadzieję, że będzie zrealizowany w Wilnie, ale na pewno ułatwiamy, Rosjanie ułatwiają sobie oddziaływanie na część dowódców i część polityków po stronie zachodniej, aby argumentowali za tym, żeby, kolokwialnie mówiąc, nie drażnić niedźwiedzia. Niezależnie, czy on ma twarz Łukaszenki, czy twarz Putina.
Panie generale, to zapytam jeszcze o jedną sprawę, w pewnym sensie w nawiązaniu też do, tej, do tego pierwszego pytania. Za chwilę na, na, do, do spraw ukraińskich przejdziemy. Jutrzejsza Gazeta Polska Codziennie podaje informację, że w Polsce nadal przebywa w ambasadzie i w placówkach konsularnych Federacji Rosyjskiej niemal stu dyplomatów, przy czym M S Z dokładnie nie wie, ilu jeszcze dodatkowych ewentualnych pracowników już jakby poza tego, spoza tego statusu dyplomatycznego jest tam zatrudnionych, ile tam osób dokładnie, ja bym powiedziała, stacjonuje. Proszę powiedzieć, jak to, jak to wygląda? Jak, jak działają takie służby, przepraszam bardzo, dyplomatyczne Federacji Rosyjskiej? No bo stosunki w zasadzie są zamrożone. One się odbywają na bardzo niskim, dochodzi do nich na bardzo niskim poziomie i tak naprawdę sporadycznie. Wiemy o tym, że Polska nie zerwała stosunków dyplomatycznych z Federacją Rosyjską, ale mimo wszystko ta liczba około stu dyplomatów no, robi wrażenie.
Chętnie zapoznam się z materiałem Gazety Polskiej. Z tego, co ja kojarzę, w tej chwili mamy w Polsce około czterdziestu dyplomatów rosyjskich, którzy są zgłoszeni w polskim M S Z-cie. Taka informacja publikowana jest, dostępna jest na stronach polskiego M S Z-u. Ale od lat byliśmy świadkami,
No tam są, panie, panie generale, ja od razu uzupełnię, że tam są jeszcze pracownicy administracyjno-biurowi i właśnie w ty, oni też jakby są do, dodatkowo doliczeni.
zgadza się, jako, rozumiem, personel ambasad czy personel konsulatów, ale nie są to pracownicy dyplomatyczni, no bo jednak pracownik dyplomatyczny to jest ktoś, kto zgodnie z konwencją wiedeńską ma przyznany statut dyplomatyczny i to jest policzalne.
Tak.
My wiemy, ilu osobom przyznaliśmy statut dyplomaty. I to jest coś, co jest bezdyskusyjne. Zupełnie czym innym jest to, że Rosjanie od wielu lat mają taką praktykę, że do placówki przyjeżdżają, wszystkich placówek dyplomatycznych w Polsce, bo to są też konsulaty, przecież mamy konsulat w Gdańsku, w Poznaniu i w Krakowie. Pojawiają się pracownicy, którzy nawet przez jakiś czas nie są ujawniani przed polskim M S Z-em. Mogę tylko zdradzić taką delikatną tajemnicę, że, że kiedyś, to żadna tajemnica w sumie, to można poczytać nawet w mediach na Zachodzie takie, takie sytuacje. Kiedyś było, bywało tak, że wcześniej kontrwywiad wiedział o kimś, kto już jest w placówce, niż M S Z. Tak to się dzieje, tak postępują Rosjanie. Więc z jednej strony mamy coś takiego jak dodatkowy personel, który nie jest zgłoszony jako dyplomatyczny, ale ma w dużej mierze podobne przygotowanie i wśród nich na pewno są oficerowie wywiadu. A jeszcze mamy dodatkowo to, o czym pani wspomniała i co jest bardzo ważnym składnikiem każdej placówki dyplomatycznej, personel administracyjno-techniczny. Tam mogą być wszyscy ukryci. Tam mogą być zarówno oficerowie wywiadu, którzy są świetnie przygotowanymi oficerami, nawet wysokiego stopnia. To mogą być nawet pułkownicy, nawet tacy ludzie, którzy kiedyś byli radcami w innych placówkach dyplomatycznych, ale mają tutaj do zrealizowania konkretne operacje wywiadowcze, ale też mogą być to na przykład żołnierze specnazu, którzy są odpowiednio zamaskowani jako pracownicy techniczni. Mogą być to członkowie zarządów technicznych służb wywiadowczych, którzy odpowiedzialni są na przykład za inwigilację techniczną różnych ośrodków władzy w Polsce. Także no niestety mamy z tym bardzo poważny problem. Konwencja wiedeńska chroni placówkę dyplomatyczną, chroni pracowników dyplomatycznych. Nie jest tak łatwo uporządkować tą sytuację z podmiotem międzynarodowym, jakim jest Rosja, który niestety traktuje wszystkie przepisy w sposób całkowicie dowolny, łącznie z konwencją wiedeńską.
Panie generale, to przejdźmy w takim razie na Ukrainę.
Jak pan ocenia tą sytuację, z którą teraz mamy do czynienia? Pan wspomniał o tym, że ta, ten szum propagandowy i te działania propagandowe Federacji Rosyjskiej, one są niezwykle teraz zintensyfikowane i też mamy wszyscy tego świadomość. Dodatkowo też no, Ukraińcy muszą, no, mówiąc już zupełnie wprost, zabiegać o swój P R, bo on jest dla nich bardzo ważny, bo przekłada się na przykład na wiarę innych społeczeństw, społeczeństw państw, które udzielają Ukraińcom pomocy, wiarę w ich możliwości sprawcze, w ich determinację, w ich zwycięstwo. Jednym słowem, wojna informacyjna wyprzedza towarzyszy i pewno jeszcze jest, trwa dużo dłużej niż ta wojna militarna i to chyba dla nas wszystkich jest jasne. Trudno, myślę, przeciętnemu odbiorcy jakby oddzielić ten cały szum informacyjny od tych informacji, które są prawdziwe. Jak, panie generale, jak pan w tej chwili ocenia, ocenia sytuację na, na froncie na Ukrainie? No bo od tygodni jakby spodziewamy się tej kontr-, kontrofensywy. Pan prezydent Zełenski mówi, to wcale nie jest takie proste, to nie jest film, to tak nie wygląda, jak wam się wydaje.
Bardzo mądre stwierdzenie pana prezydenta Zełenskiego. No, rozmawiamy dzisiaj dwudziestego drugiego czerwca, czyli mamy rocznicę operacji Barbarossa, kiedy wojska Wehrmachtu zaatakowały Rosję Sowiecką w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. No i to właśnie wbiło nam się w pamięć. My jesteśmy trochę nauczeni myślenia tamtymi kategoriami. My widzimy te strzałki na mapie sięgające głębokie, głęboko w terytorium przeciwnika. Widzimy te kolumny pancerne, grenadierów pancernych jadących na wozach pancernych. No po prostu te, te obrazy determinują nasz sposób postrzegania, e, nasz sposób postrzegania tego, co się dzieje na Ukrainie. To jest bardzo mylące. To nie będzie tak wyglądać. Nie mamy do czynienia z taką samą wojną jak tamta wojna. Chociażby prosta rzecz. Ukraińcy mają ogromny problem ze wsparciem ze strony lotnictwa. Nie mają lotnictwa tak rozbudowanego, ani zarówno tego szturmowego, ani też nie mają odpowiedniej ilości helikopterów, które by wspierały wojsko. To wszystko razem wpływa na spowolnienie operacji. Mamy rozstawione szerokie pola minowe, bardzo głęboko zbudowane linie obronne po stronie rosyjskiej. Ukraińcy nie mogą sobie pozwolić na, tak powiem, wjazd na bazę, jak to się mówi kolokwialnie wśród młodzieży. To nie jest takie proste. Muszą oszczędzać wojsko, muszą bardzo uważać na sprzęt. Nie mogą się wykrwawić. Przypomnę, że już mamy do czynienia z ponad czterystoma pięćdziesięcioma dniami wojny, kiedy codziennie ginęli ukraińscy żołnierze. Nie znamy tej ilości, ale na pewno ginęli bardzo wartościowi żołnierze. W tej chwili mamy do czynienia ze świetnie przygotowanymi nowymi wojskami, nowymi brygadami po stronie ukraińskiej, ale to nie są wojska tak świetnie zmotywowane jak te wojska, które ciągnęły całą tę walkę w ciągu ostatnich ponad czterystu pięćdziesięciu dni. Więc te wszystkie czynniki wpływają, że działania Ukrainy muszą być ostrożne, przemyślane, wyważone. Nie będą miały takiej spektakularnej skali, jak to właśnie pamiętamy z historii. No i niestety trochę pani o tym wspomniała, no ta wojna toczy się jeszcze na poziomie gospodarki, toczy się na poziomie finansów, toczy się na poziomie wielkiej polityki. Cały czas ja mam wielką wątpliwość, na ile Zachód chce pokonać Rosję w tej wojnie. Mam taką wątpliwość, dzielę się nią z Państwem. Cały czas mi się wydaje, że są jakieś kalkulacje, które wyrażają się w takim no, bardzo powszechnie stosowanym stwierdzeniu, a co będzie, jeśli Putin upadnie? A co będzie, jeśli w Rosji nastanie chaos? A kto będzie miał dostęp do czerwonego guzika broni jądrowej? No, tutaj dotykamy znowu tego elementu broni jądrowej. Wszystko to są takie argumenty, które moim zdaniem są absolutnie fałszywe. Rosja powinna być...
Jakby ona teraz była w bezpiecznych rękach.
Tak, no Rosja powinna być rzucona na łopatki, Rosja powinna być rozbita. Jeżeli Zachód tego teraz nie zrobi, to to się zemści, podobnie jak po Monachium przed trzydziesty dziewiąty rok, czyli po Monachium, czyli po trzydziestym ósmym roku, przed trzydziesty dziewiąty i krwawa wojna na sześć lat. Rosja nie ustąpi. Rosja, jeżeli nie będzie pokonana, będzie kąsać i to będą bardzo bolesne uderzenia, które mogą być wyprowadzone, wyprowadzone w bardzo różnych miejscach. Oni przecież tak naprawdę mogą za kilka lat, jako wyliżą rany i znowu będą mieli odpowiedni potencjał militarny, uderzyć zarówno na flankę wschodnią, ale też na północną, ale też mogą się zaktywizować w Afryce czy na Bliskim Wschodzie. Interesy Zachodu na pewno będą potwornie zagrożone.
No właśnie, panie generale, pan przed chwilą powiedział o tym, że Ukraińcy muszą oszczędzać wojsko i muszą oszczędzać sprzęt. I tu też wkracza od razu element bardzo brutalnej i w gruncie rzeczy też niebezpiecznej dla Ukrainy wojny informacyjnej, bo jak wiemy, jak tylko jakikolwiek sprzęt zostanie zniszczony, ten, który Ukraina dostała, większość dostaje, nawet jak nie zostanie zniszczony, a, a zostanie uszkodzony, Rosjanie, Rosjanie tych argumentów używają, mnożą razy dziesięć i poprzez swoich różnych ludzi, różnie ulokowanych w różnych miejscach na Zachodzie, kolportują dalej tą informację, która oczywiście powraca dalej, na, idzie dalej w świat ze zwrotną. No to czy jest sens dawać im ten sprzęt, skoro już w zasadzie tyle, tyle tego sprzętu zostało zniszczone? To jest, no, można powiedzieć, że tak naprawdę Ukraińcy mają no, front militarny tam u siebie, ale też potężny front informacyjny, który jest w zupełnie innym miejscu. Jest w mediach i w opinii, w przekazach medialnych zachodnich, bo no tutaj rzeczywiście, jeżeli Rosja zdominuje te przekazy taką opowieścią o tym, że co, co na, to, na Ukrainę trafi, to i tak Rosjanie rozwalają, mówiąc już zupełnie kolokwialnie, no to widać, że jaki jest potencjał grania tymi informacjami.
No bardzo trafnie pani to diagnozuje, dokładnie tak to wygląda. Rosyjski front nie jest tylko frontem kinetycznym, jest frontem informacyjnym i bardzo szeroko postawionym. To jest front, który właśnie ma oddziaływać na umysły polityków i biznesmenów też oczywiście zachodnich. Dlatego tak mocno podkreślam, że ta wojna może być tylko wtedy wygrana, kiedy Zachód będzie chciał rzucić Rosję na łopatki. W żadnym innym przypadku tej wojny Ukraina nie wygra. Dlatego, że faktycznie jest zależna w tej chwili od dostaw sprzętu i materiałów wojennych ze strony Zachodu. Tak, żeby Państwo sobie mogli to lepiej wytłumaczyć czy wyobrazić. No jeżeli słyszę o tym, że Zachód zebrał dla Ukrainy dwieście dwadzieścia tysięcy pocisków artyleryjskich, no to ja sobie to przeliczam bardzo szybko. No, przy prowadzeniu intensywnego ognia, przy tej skali działań, dwadzieścia trzydzieści tysięcy pocisków dziennie jest wystrzeliwanych. To na ile dni wystarcza dwieście dwadzieścia tysięcy? Na dziesięć dni? No więc e, mówimy o takich problemach. Ukraina nie może zrobić e, tak wielkiej ofensywy, jak Zachód by marzył. Ukraina oczywiście musi o tym mówić, bo Ukraina nie może być tutaj bierna, nie może e, stanąć z rozłożonymi ramionami i powiedzieć, no pomóżcie, walczcie z nami, zróbcie coś razem, no bo my, my nie damy rady. No Ukraina musi jednak twardo prezentować postawę zdeterminowanego, walecznego narodu, ale przecież no, czymś trzeba walczyć. Jeżeli Zachód nie pomoże, to naprawdę sytuacja będzie bardzo trudna dla Ukrainy teraz, a dla Zachodu w najbliższym czasie.
Bardzo serdecznie dziękuję. Pan generał Andrzej Kowalski, były szef służby wywiadu wojskowego, był gościem Telewizji Republika. Serdecznie dziękuję, panie generale. Serdecznie pozdrawiamy oczywiście.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dobranoc.
Szanowni Państwo, krótka przerwa tradycyjnie i za chwilę komentatorzy będą Państwa i moimi gośćmi.